Bałtyk to morze, które kojarzymy z wakacjami, ale i kosmitami. A to dlatego, że nad Morzem Bałtyckim działo się już wiele niesamowitych sytuacji związanych z obcymi i UFO. W sierpniu 1979 roku nad morzem blisko Krynicy Morskiej płynęła załoga kutrem rybackim. W pewnej chwili kuter zaczął szwankować, a załoga czuła dziwne dolegliwości jak nudności czy osłabienie. Po chwili ujrzeli nad taflą morskiej wody dwa tajemnicze obiekty, które wytwarzały silne światło. Po pewnym czasie obiekty zniknęły i wszystkie tajemnicze zjawiska przestały funkcjonować. W 1980 roku natomiast we wsi Chałupy w województwie pomorskim na wakacjach nad morzem przebywał artysta z Warszawy, który twierdził, że widział istoty w kombinezonach o szmaragdowym kolorze skóry i wyjątkowo dużych oczach. Mężczyzna miał też czuć spore zawroty głowy i widział na niebie płaski statek, który po chwili zniknął. Inne dziwne zdarzenie miało miejsce 19 sierpnia 1979 roku w Sopocie. Wielu świadków widziało na niebie obiekt w kształcie walca, poruszający się z ogromną szybkością. Czym był ten obiekt? Nie wiadomo. Jednak atmosfery tajemniczości dodawał fakt, iż tego dnia w Radio Gdynia miała miejsce dziwna awaria i nie można było przez cały dzień skontaktować się z bliskimi. Warto wspomnieć, że w tamtym czasie to radio służyło, by kontaktować się z bliskimi osobami, które przebywały na morzu w celach zarobkowych. To jednak nie koniec kosmitów nad Morzem Bałtyckim. 23 stycznia 1959 roku, kiedy to w Gdyni miały miejsce wydarzenia, które do dziś nie zostały wyjaśnione. Tego dnia ludzie masowo zaczęli zgłaszać, że obserwują nad miastem i morzem tajemnicze obiekty, które błyszczą dziwnym światłem i wyglądem przypominają płaski talerz. O sprawie napisały media. Do gazet zgłaszali się ludzie, którzy twierdzili, że nie tylko widzieli UFO, ale ujrzeli, jak tajemniczy obiekt zanurzył się w wodzie w gdańskim basenie portowym. UFO wleciało do wody pomiędzy chłodnią a magazynem numer 6 w basenie czwartym. Z relacji wynikało, że działo się to około 6 rano, kiedy na niebie pojawił się płaski statek, który świecił pomarańczowym światłem. Był kilka chwil zawieszony w powietrzu, po czym z ogromną szybkością ruszył ku wodzie i zniknął w głębinach. Obiekt mieli wyciągać milicjanci. To jednak nie wszystko, bo niektórzy twierdzili, że na plaży w Gdańsku w tym samym dniu znaleziono obcego, który był w słabym stanie. Jego ciało wyglądało na nadpalone, a on sam mówił językiem, który nie przypominał żadnego z tych na ziemi. Na dłoni miał mieć też tajemniczą bransoletę. Obcy miał podobno zostać zabrany do ośrodka szpitalnego w Trójmieście.
Jak mieć prorocze sny? Jak aktywować dar jasnowidzenia? Link do filmiku na ten temat w opisie. Przejdźmy teraz do bardziej współczesnych zdarzeń. Sztokholm, Szwecja, 19 czerwca 2011 roku. Szwedzka firma nurkowa Ocean Explorer odkryła coś, co wzbudziło ogrom kontrowersji. Eksplorowali Morze Bałtyckie między Szwecją a Finlandią w poszukiwaniu zatopionych skarbów, gdy nagle na sonarze pojawił się bardzo nietypowy obraz. Obiekt w kształcie walca o średnicy 197 stóp został odkryty na głębokości około 275 stóp. Poszukiwacze skarbów Peter Lindberg, Dennis Asberg i Pontus Runesson natychmiast przystąpili do planów podwodnej eksploracji, aby dowiedzieć się, co tam jest i jak trafiło do Morza Bałtyckiego. Musimy wiedzieć, co znaleźliśmy. Media spekulowały na temat wszystkiego, od UFO po rosyjskie statki kosmiczne. W tym momencie wiemy, jaki ma to rozmiar i kształt, a także wiemy na podstawie obrazu sonarowego, że istnieje prążkowany ogon biegnący od lub do anomalii w kształcie walca o długości około 1600 stóp w poprzek dna morza, powiedział Peter Lindberg, jeden z nurków. Badania na temat rzekomego UFO wskazywały, że to coś składa się z wielu skał, więc dementowano plotki, że jest to spodek kosmiczny. Z drugiej strony niektórzy uważali, że spodek może być na przykład ukryty w tej skale i może to być rodzaj jakiegoś kamiennego pancerza. Z drugiej strony wiele osób twierdziło, że to coś może być pozostałością po Atlantydzie. Warto też wspomnieć, że ogrom badaczy, którzy próbowali zbadać tą strukturę, twierdziło, że sprzęty elektryczne w tym miejscu wariują. Wiele osób zwracało też uwagę, że ta struktura ma coś jakby schody na dole i zaokrąglony otwór, który wyglądał jak jakieś wejście. Naokoło otworu są natomiast usypane kamienie, które pokrywa coś bardzo przypominającego sadzę. Ale skąd tam sadza, skoro w Bałtyku nie ma aktywności wulkanicznej? Od dawna nurkowie, którzy odnaleźli to coś, próbowali zebrać niezbędne fundusze na badania tej struktury. Jednak całkiem niedawno pojawiły się badania profesora z Uniwersytetu Szkockiego, które podają, że obiekt na dnie Bałtyku to po prostu skała. Wtedy też ludzie coraz mniej zaczęli interesować się obiektem w Bałtyku i przestali wpłacać jakiekolwiek wpłaty na badania, więc bardzo możliwe, że dalsze eksploracje i badania tego rzekomego UFO upadną. Pytanie tylko, czy badania profesora z Uniwersytetu ze Szkocji są prawdziwe, a może ich celem było właśnie zmniejszenie zainteresowania ludzi tym obiektem, co rzeczywiście się udało. Z drugiej strony wcześniej dzięki testom laboratoryjnym stwierdzono, że struktura zawierała limonit i goetyt. Materiały te to metale, których natura nie byłaby w stanie odtworzyć sama, więc tak naprawdę prawda dalej jest niepewna. Tym bardziej dziwi niezwykłe znalezisko odkryte przez nurka blisko rzekomego UFO w Bałtyku.
Chodzi tu o tajemniczy przedmiot, który dość mocno przypomina strukturę z Morza Bałtyckiego, na temat której od lat słychać mnóstwo kontrowersji. Niektórzy internauci uważają, że dziwne podobieństwo do rzekomego UFO świadczy, że może to być jakiś rodzaj klucza, który otwiera statek kosmiczny z Bałtyku. Tajemnicza planeta zbliża się do Ziemi. NASA ujawnia nagranie, link do filmiku na ten temat w opisie. Tajemnicza planeta zbliża się do Ziemi. NASA ujawnia nagranie, link do filmiku na ten temat w opisie.